Telewizja Mixli. Nadawca drugiego sezonu Rodziny Zmieszanych.
Co jest? Gdzie ja jestem? Max. Tato? Mamo? Hej! Wypuśćcie mnie.
Widzę, że śpiąca królewna w końcu się obudziła.
Ty. To był twój kolejny podstęp. Nie daruję ci tego.
Jesteś teraz bezradna, kochana. Nikt cię nie uratuje, bo nikt nie wie, gdzie jesteś.
Wkrótce się stąd wydostanę, a wtedy spłacisz mi cały dług.
Chciałabym to zobaczyć, ale na mnie już czas. Do zobaczenia, Oliwio.
I co teraz? Jak ja stąd wyjdę? Pewnie cała rodzina się o mnie martwi.
A to co? Czy to nie stary dobry Pegasus? Nie wierzę, znalazłem prawdziwy antyk. Ciekawe, czy nadal działa.
Synu? Co ty robiłeś na strychu?
Znalazłem coś interesującego. Starego Pegasusa.
Nie wierzę! Myślałam, że przepadł na dobre.
Zaraz, ty.
Zgadza się. Kiedy byłam w twoim wieku, bardzo lubiłam na tym grać. W pewnym momencie jednak mi się znudziło, no i gdzieś zostawiłam konsolę. Myślałam, że już jej nigdy nie zobaczę, a ona była cały czas na strychu.
Wow, mamo. Nie wiedziałem, że w młodości lubiłaś grać w gry. Zawsze byłaś wobec nich bardzo krytyczna.
To prawda. Chyba zapomniałam, że kiedyś sama lubiłam grać.
To może zagramy wspólnie.
Oczywiście. Zobaczymy, czy nadal działa.
Cześć, panie Stanisławie.
Dzień dobry, panie Marku, co u pana?
Cóż, znowu wydawało mi się, że spotkałem kosmitów, ale się myliłem. Chyba powinienem się poddać.
Wiem, że pan ma dość wielkie marzenia, ale jak to mówią, chcieć to móc.
Ma pan rację. Będę próbował aż do skutku.
Mam pomysł. Spróbuję wyważyć drzwi tym łomem. Muszę się tylko upewnić, że Julki nie ma w domu. Dobra. Pora to zrobić.
A to co?
Oliwia. Co ty tu robisz i czemu nam rozwaliłaś drzwi?
Proszę państwo, ja wszystko wyjaśnię.
Dosyć. Albo ty lub twoi rodzice zapłacicie odszkodowanie za drzwi, albo poważnie z wami porozmawiamy.
Jak dacie mi dojść do słowa, to poznacie prawdę.
Pewnie chcesz zwalić winę na naszą córkę.
Przykro mi, ale Julka ma swoje za uszami. Oszukała mnie, a następnie.
Dobra, albo wreszcie się przyznasz do winy, albo porozmawiamy inaczej.
Stop!
Ani mi się waż bić moją córkę.
A to co? Państwo zmieszani we własnej osobie.
Pan sobie żartuje? O mało co nie uderzyłeś naszej kochanej Oliwii.
Przykro mi, ale na to zasłużyła. Zniszczyła nasze drzwi od piwnicy.
Jestem pewna, że Oliwia nie zrobiła tego bez uzasadnionego powodu.
To prawda, Julka podstępem uwięziła mnie w piwnicy, musiałam jakoś się wydostać.
Widzicie, jak ona zmyśla.
Zdejmijcie wreszcie klapki z oczu i przestańcie bronić swojej córki na każdym kroku. Powinniście się dowiedzieć prawdy.
Dobra, pójdziemy na kompromis. Jeśli uda wam się wyjąć brudy na Julkę, zadośćuczynimy wam zapłatę za drzwi. Jeśli jednak nie, Oliwia dostanie od nas porządny wpier... a wy będziecie musieli nam zapłacić za drzwi.
Akceptujemy ultimatum.
Marek! W co ty nas wpakowałeś?
To jedyne pokojowe wyjście.
Dobra, również się zgadzam.
Cieszymy się, że mogliśmy się dogadać.
Hej Max.
Oliwia. Tak dobrze, że nic ci nie jest.
Na szczęście wszystko w porządku.
Opowiedz mi, co się z tobą działo.
Jasne. Chętnie ci wszystko wyjaśnię.